Niepokój.
Niepokój. Miasto duchów. Parę osób w zasięgu wzroku. Ci, których mijamy, są przyjaźni, ale ostrożni. Trzymają się zasad i obostrzeń. Nadeszła wiosna, a z nią nadzieja. Jakieś dziesięć kilometrów później jesteśmy z powrotem w naszym mieszkaniu i nareszcie czujemy się jak w domu. Miasto wiosną i rodzina, która właśnie wyemigrowała do Polski i znalazła się pod lockdownem. Czy to nie ironiczne?
Pojechaliśmy do centrum Krakowa, żeby przekazać mamie drobne zakupy. Puste ulice i bulwary wiślane. Nawet smok wawelski nie miał towarzystwa. Jakiś czas temu oglądałam stare zdjęcia z plaży pod Wawelem w czasie wojny. Mnóstwo uśmiechniętych ludzi, kobiety w śmiesznych strojach wdzięczące się do fotografa, mężczyźni wciągający brzuszki. Dzisiejsza pustka jest przerażająca.
Uciekamy do lasu, bo tu nie znajdzie nas nikt. Witamy się, przechodząc obok siebie, bo każdy jest tu gościem. Uciekamy w ogromną przestrzeń, upajamy się gawędami skrzypiących brzóz, klonów, jaworów. Grupujemy się tam, choć nie możemy, ale przecież nikt nie widzi.
W pierwszych dniach lockdownu nie mogę opędzić się od myśli o dzieciakach, które zostają w domach. Wszyscy jesteśmy równi wobec wirusa. To nieprawda. Sytuacja, która zmusza do zdalnej edukacji, odsłania skalę cyfrowego wykluczenia, jakie panuje w Polsce. Wrzucam na Facebooka apel. Jeśli ktoś posiada nieużywany, działający sprzęt komputerowy, niech da mi znać. Przyjadę, odbiorę, wyczyszczę, naprawię i przekażę dalej. Najbardziej cieszą te es em esy otrzymane w dzień po przekazaniu sprzętu. Chociaż wiem, że najwięcej on znaczy dla tych, których nawet nie zobaczyłam na oczy.
Dodaliśmy nową reakcję, aby umożliwić okazywanie dodatkowego wsparcia, gdy wiele osób jest od siebie oddzielonych.